To jest Ola. Ola śpiewa od 4. roku życia i od zawsze wiedziała, że to jest jej największa pasja. Od 7. roku życia była w zespole wokalnym, a w tym roku spełniła swoje marzenie, dołączając do nowej grupy musicalowej. Kocha taniec, gotowanie i pieczenie. Na co dzień jest studentką pierwszego roku logopedii i pokazuje, że naukę da się połączyć z pasją.
To leave me be. If I open just one second, you'll be back in front of me. Go on now, go. Walk on the door. Just turn around now, 'cause you're not welcome anymore. Weren't you the one who tried to hurt me with goodbye? Did you think I'd stumble? Did you think I'd lay down and die? Oh no, that I will survive. A z niejednym panem sto. Im lepszy pan, co do mnie miał plan, tym ja szybciej zmykałam mu, bo moje serce to jest muzyk, który zwiał z orkiestry, bo nie z każdym lubi grać. Żaden.
Śpiewasz od dziecka. W jaki sposób wpływała na ciebie muzyka w czasie dorastania?
Muzyka w czasie dorastania wpływała na mnie bardzo pozytywnie. Uważam, że zajęcia to był taki czas, gdzie ja zawsze przychodziłam z przyjemnością i po prostu tam mi czas mijał od tak i traktowałam to jako taką odskocznię. No i bardzo mi pomogła też odnaleźć siebie w tym całym pędzącym świecie.
Jakie emocje daje ci bycie na scenie?
Uważam, że mam bardzo pozytywne emocje związane z byciem na scenie. Bardzo to lubię. Czerpię z tego ogromną radość i satysfakcję. Nie wiem, co mogę więcej powiedzieć. Nawet jak są jakieś upadki, nie wiem, co mogę więcej powiedzieć. Nawet jak są jakieś upadki, to zawsze coś z tego wychodzi, jakaś lekcja na później i wszystko staram się tak odbierać pozytywnie.
Co wyciągnęłaś ze śpiewania w grupie oraz z musicalu?
Na pewno to, że warto siebie słuchać nawzajem. Mi się wydaje, że to jest najważniejsza zasada śpiewania w zespole, w grupie i też przydatna w życiu. I że warto współpracować i nawet jak kiedyś komuś się potknie noga, nawet na scenie, to zawsze można wyjść z tej sytuacji cało i może nawet nikt nie zauważy, że coś było nie tak.
Czy były momenty zwątpienia albo chwile, kiedy chciałaś odpuścić?
Wydaje mi się, że raczej nie miałam takich chwil zwątpienia z racji, gdyż no, ten wokal, zajęcia właśnie dawały mi tą przestrzeń, gdzie mogłam odreagować wszystko i też pozwalały mi zawsze tak wierzyć w siebie i no, dzięki temu uwierzyłam i jestem tu, gdzie jestem i bardzo się cieszę, że mam taką pasję.
Jak wygląda twoja pasja na co dzień?
Moja pasja na co dzień wygląda tak, że śpiewam w każdym możliwym miejscu, w samochodzie, podczas gotowania, w kuchni i na zajęciach, ale nie tylko, bo śpiewanie nie jest moją jedyną pasją, mam ich o wiele, wiele więcej. Aż się można zaskoczyć czasami i często je lubię łączyć, tak jak właśnie w tym roku połączyłam musical, czyli pasję do tańca, śpiewu i aktorstwa. I bardzo, bardzo mnie to cieszy i czerpię z tego ogromną radość.
Jak reagujesz na porażki lub gorsze występy?
Na porażki i gorsze występy musiałam się nauczyć reagować tak odpowiednio, bo pamiętam, że w dzieciństwie no jednak dużo, dużo wygrywałam. Na początku, wiadomo, jak byłam taka mała, później bywało trochę gorzej i musiałam się jednak nauczyć reagować z tą porażką i z tymi gorszymi chwilami, ale dzięki temu, że takich chwil doświadczyłam, to mnie jakoś ukształtowało i pozwala mi teraz sobie lepiej radzić z takimi sytuacjami i wyciągać z nich lekcje przydatne na przyszłość.
Dlaczego warto dać sobie szansę i spróbować? Co powiedziałabyś osobie, która boi się zacząć?
Uważam, że należy sobie dać szansę przede wszystkim, bo może znajdziecie coś, co kochacie, co właśnie da wam taką odskocznię, z czego nie będziecie chcieli w ogóle zrezygnować, tak jak ja. Nieważne, co mnie spotkało, nie chciałam zrezygnować z zajęć wokalnych. I mi się wydaje, że właśnie to jest najważniejsze, żebyście też dzięki temu siebie pokochali i mogli stworzyć taką własną, własną osobowość.